Przydało się w końcu. No dobrze, panie frajerze z Iritrylu.
Trzymam kciuki.
O kurka.
Pamiętaj, że każdy atak tym ognistym mieczem jest do sparowania. Kiedy atakuje, zamachuje się tym mieczem, to...
Tak, mogę skończę emulować. Co będzie tego? <laughs> Obraz. Udało nam się wyemulować Bloodborne'a, ale mamy taki problem, nie można się ruszyć, ale jest obraz.
Nie, no to jest mój ulubiony mem po prostu.
No skaczesz? Ej, on inny zaczął.
Jak czerwony wali, to wtedy możesz parować. To na przykład można i to też można sparować.
Nie, ja już tu nie widzę. Nie, nie, nie.
I to też można sparować.
Nie. Nie, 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 ja.
Tego nie akurat, ale...
No, dawaj, bo nie mam czasu, mordo. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. On nie skoczy teraz.
Nie no, musi.
Nie wiem, czy więcej.
Chyba więcej. Chyba ten damage jest <laughs> mocny całkiem.
O, lać go trzeba. O nie!
Podejdź. No dobra, nieważne. Teraz szybko podejdź i heavy.
Nie, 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 nie.
No, dobra, nie wiem, czy ci się uda. O, no proszę. Nie, jak to po prostu... Jak ty po prostu go zaklikasz lekkim atakiem, to ja wychodzę.
O nie, źle.
Okej, tradowałeś dobra. No.